Matko Boże, jak jest ślisko. Dla mnie to jest masakra. Żeby tylko tu zaś tą barierkę nie wpieprzył, no.
Mając tam połowę mocy tej, to by tak samo chyba przejechał w tych warunkach.
No, albo zamulona. Trzeba było dwie fajfki ściągnąć.
Ja.
Co, Nadi?
O kurde, ale...
Wiecie? Żeby nie wpieprzył tą barierę, jak za każdym razem.
Nie, nie.
Pomalutku. O!
Ładnie, ładnie.
Poszedł. No to dobrze.
Ale jest ślisko masakrycznie, patrz, co się dzieje z tym autem.
Masakrycznie ślisko jest, no.
Dobra, już go nie sykniesz. O!
Jedno tylko fajne wyszło zdjęcie.
Ale go tam.
Brawura!